Idziemy z drugą stroną. Przyciąłem sobie czterdzieści pięć stopni. Teraz drugą stronę sobie mierzymy. O, byle nie za krótko. No i dobra, idziemy obciąć. Też czterdzieści pięć stopni. Dobra, to sobie można od razu nabić. Jeden w płytę. M D F. Kurwa, nie trzymasz się. Na styk, kurwa, obcięłem. Kurwa, wypadł jebany. Dobra, może być. Muszę naprostować, bo tu wygło się. I trzy z góry. Muszę na dole listwę podciąć. Podłogi, bo ona jest długa. Trzeba ćwierć wałek. Muszę go podciąć. Teraz sobie zaznaczymy pięć przecinek sześć centymetra. To jest na listwę. Dobra, ucięte. Dobra, trzeba przyłożyć płytę. Przyciąć. czterdzieści pięć stopni powinno być. Zobaczymy, czy się zgadza. Przenieść to. Wygląda na to, że jest czterdzieści pięć stopni, zaraz zobaczymy. O, idealnie. Idealnie, ale trochę za długie, kurwa. Musiałbym z dół skrócić. Trochę weszło do środka bardziej. Tu muszę podciąć tą listwę. O, wyciąć tak na równo z tym. Na pięć sześć też, bo tu nie ma tyle. Tu była wcześniej węższa listwa, jak była futryna. Trzeba zaznaczyć od razu. Trochę więcej może. Milimetr. Dobra. Kąt uzyskać.
Ale żem tu kurwa obrzępolił. Dobra. Przyjdzie akryl i kurwa się przemaluje i będzie elegancko. No dobra, robimy to samo, zaznaczamy kąt, przycinamy. A jeszcze kurwa na dole jest też. No jest. I co my tu mamy? Za długie kurwa. No, trochę jeszcze kąt cieniowałem. No, od razu lepiej. Tą płytę muszę tu odsunąć w tym miejscu, bo równo patrzę. Klina wsadzić. Dobra, mogło być. Elegancko wyszło. Tylko to przemalować, będzie gitara. Dobra, przystępuję teraz do zaakrylowania tej futryny. Już od drugiej strony miałem wcześniej zaakrylowane. Teraz z tej strony i środek. Tutaj, o, pomiędzy. Wtedy jak będę miał pomalowane, będzie ładnie to wszystko wyglądać. Dobra, tu miałem resztkę na palcu, to to wykorzystałem. Dobra. Jedziemy z pistoleta. Zobaczymy jak to kurwa. Cieniutko. O, tak wygląda. Teraz przed akrylowaniem taka szpara jest. A zobaczymy jak to będzie wyglądać po. Ważniejsze to to równo nakładać ten silikon. Dobra. Teraz trzeba ściągnąć ten nadmiar cały gąbką. O. No już jest różnica. O. Żadna filozofia, efekt jest. Że pojadę teraz górę. Czy od tego najgorszego można powiedzieć.
I teraz gąbeczko. O. Tu kurwa gwoździa tak przybił. Co to za fachowiec był, kurwa. I jedziemy sobie. Pyk, cyk, myk. Z wyczuciem. Ściągnąć cały nadmiar silikonu, bo jak się zostanie, to po przemalowaniu będzie widać ten nadmiar i nie będzie ładnie wyglądać. O, elegancko jest.
Jestem zadowolony.
Ja widzę, kurwa, że jednak tutaj, żebym nie silikonował. Do końca. Nie akrylowałem. Albo ominąłem coś, kurwa, tu dziura jest. Nie pamiętam, kurwa, może i nie. Dobra, druga strona. Tu jeszcze ten narożnik można lekko dziabnąć. Aczkolwiek on jest dobrze przycięty, ale że ten silikon tam wejdzie w te dziurki. Farba będzie lepiej się trzyma. No, ostatnia prosta i w domu jesteś. Dobra, teraz to musi podeschnąć. Parę godzin. Parę dziesiąt. Wtedy można malować. Niech to ładnie stwardnieje. Gdzie all inclusive.